Witajcie. Tematem dzisiejszego filmu będzie kontynuacja pracy nad otwarciem tyłu kolan i rozszerzeniem tyłów nóg. Tak jak obiecałam w jednym z pierwszych filmów, zajmiemy się kolejną wersją pozycji Supta Padangusthasana, z, tym razem z nogą do boku. Jak już wspomniałam, jest to pozycja idealna dla osób początkujących i bezpieczna dla kręgosłupa. Po więcej informacji na temat zdrowotnych aspektów tej pozycji zapraszam na mojego bloga. Tak więc kładziemy się na macie. Pamiętajcie o właściwym ułożeniu ciała. Odsyłam do pierwszego filmiku z cyklu filmów dla osób początkujących, gdzie pokazuję, jak ułożyć ciało na macie, by odpowiednio ustawić kość krzyżową. Krótko przypomnę, że odpychając się nogami od maty jesteśmy w stanie właściwie ustawić kość krzyżową, a chwytając krawędzie maty jak najniżej się da, rotujemy na zewnątrz ramiona, co ułatwia nam otwarcie klatki piersiowej. Do tej pozycji potrzebujemy pasek, tym razem złożony na pół, czyli podwójny pasek. Już leżąc na macie aktywizujemy nogi, to znaczy rotujemy uda do wewnątrz, wypychamy pięty, rozszerzamy, wydłużamy palce stóp. Następnie bierzemy podwójny pasek, uginamy prawą nogę w kolanie, przybliżamy ją do klatki piersiowej, zakładamy podwójny pasek u podbicia pięty i początkowo trzymamy nogę ze stopą równolegle do sufitu i z kolanem blisko klatki piersiowej. Następnie napierając na pasek, prostujemy nogę. Tym razem nie musimy już dbać o to, by kąt między podłogą a nogą w górze wynosił dziewięćdziesiąt stopni. Ważne jest natomiast, abyśmy utrzymali cały czas otwarcie tyłu kolana, czyli innymi słowy, aby noga była cały czas maksymalnie wyprostowana. Następnie przekładamy oba końce paska do prawej ręki. Lewą możemy ułożyć albo na udzie, albo w linii z barkami. Rotujemy stopę na zewnątrz i przenosimy nogę do boku.
Cały czas w tej pozycji pamiętamy o nodze znajdującej się na macie, która stanowi naszą kotwicę. Noga ta jest napięta, to znaczy udo zrotowane do wewnątrz. Centrum tyłu pięty jest dociśnięte do maty, palce rozszerzone i wydłużone. W tej pozycji staramy się wykonywać ruch odpychania przodu nogi od siebie i jednoczesnego przyciągania nogi do siebie, czyli innymi słowy przyciągamy piętę w stronę głowy i odpychamy przód uda od siebie. Cały czas staramy się przyciskać lewy pośladek do maty. Brzuch kierujemy z prawej strony na lewo. Po kilku oddechach w tej pozycji możemy spróbować przybliżyć nieco nogę, nie tracąc otwarcia tyłu kolana. Wychodząc z pozycji przenosimy prostą nogę do pionu, nie zginamy jej. Dopiero teraz rozluźniamy się i łączymy nogi w osi ciała. I wykonujemy pozycję na drugą stronę. Pozycję tę, jak każdą w jodze, możemy sobie albo ułatwić, albo ją pogłębić. I tak, jeżeli jesteś osobą już zaawansowaną, możesz wykonać pozycję bez użycia paska, a mianowicie za pomocą kciuka i palca wskazującego uchwycić duży palec u nogi, unieść nogę do góry, a następnie do boku. Możesz także spróbować nieco przybliżyć ją w zależności od tego, jakie są Twoje możliwości. Jeśli jesteś osobą początkującą lub chcesz lepiej wyczuć pracę nóg w tej pozycji, możesz ją wykonać przy użyciu dwóch pasków. Wówczas jeden pasek, a właściwie pętlę, umieszczasz w pachwinie prawej nogi i u podbicia pięty lewej. Przypominam, że wielkość pętli należy odmierzyć tak, by w momencie jej całkowitego napięcia noga znajdująca się na macie nie była jeszcze całkowicie wyprostowana. Umożliwi nam użycie, użycie pętli umożliwi nam ustawienie bioder w linii, a także ułatwi pracę pozycji, ułatwi pracę nogi znajdującej się na macie. Następnie bierzemy drugi pasek podwójny, zakładamy u podbicia prawej pięty, prostujemy nogę, unosimy nogę zgiętą najpierw do góry, następnie prostujemy, przekładamy dwa końce paska do jednej ręki, rotujemy na zewnątrz i przenosimy do boku.
Możemy tę pozycję wykonać również przy użyciu klocka, zwiniętego koca lub wałka. Wówczas używamy go jako wsparcie dla naszej nogi znajdującej się w górze i ustawiamy blisko uda. I tak jak poprzednio zakładamy podwójny pasek na podbicie pięty. Prostujemy nogę do góry. Przekładamy pasek do prawej ręki. Ręka lewa w linii ramion. Rotujemy nogę na zewnątrz i przenosimy do boku. Użycie wałka, koca lub klocków pomaga rozlu- lepiej rozluźnić pachwinę i brzuch, co jest bardzo ważne w okresie menstruacji. Jeśli natomiast trudno jest Ci utrzymać równowagę w pozycji z nogą znajdującą się na macie, możesz oprzeć stopę tej nogi o ścianę, a następnie przy użyciu paska unieść drugą nogę do góry i do boku. Ułatwi Ci to zdecydowanie wykonanie pozycji i przygotuje do wykonywania jej pełnej wersji bez użycia ściany.